Używając komputera, często dodatkowo będziemy instalować jakieś gry, programy. Część z nich trafia do autostartu, czyli w momencie uruchamiania systemu te gry, programy uruchamiają się w tle, co znacznie może spowolnić sam start komputera, jak i jego działanie. Aby to wyłączyć, wchodzimy sobie na start, ustawienia, aplikacje, autostart i tu mamy listę wszystkich programów, które włączają się wraz ze startem systemu. Oczywiście teraz może tego nie ma dużo, bo to jest świeży system, ale z czasem jak coś będziemy instalować, dodawać nowe programy, gry, to będzie tutaj tych rzeczy coraz więcej. Aby wyłączyć niepotrzebne programy, klikamy tutaj na ten suwak. OneDrive też możemy wyłączyć, chyba że z niego korzystamy, to wtedy radzę go zostawić, bo nie będzie się synchronizował. Skype tak samo, jak używamy, to zostawiamy, jak nie używamy, to wyłączamy. Spotify możemy wyłączyć, antywirusa proponuję zostawić. Jako ciekawostkę mogę pokazać Ci też inny sposób, jak w to wejść. Klikamy sobie na wyszukaj, wpisujemy msconfig, następnie dajemy uruchamianie, otwórz menadżera zadań i uruchamianie. I tutaj mamy identyczną listę tych wszystkich programów. To tylko taki dodatek. Mam nadzieję, że pomogłem. Jak poradnik okazał się przydatny, zostaw łapkę w górę. Do następnego, trzymaj się, cześć.